Monika Richardson z Medellin w Kolumbii. Richardson, <clears throat> przepraszam, Adventure dzieje się. Jak widzicie, bardzo tutaj ciepło, a ponieważ ja jeszcze nie jestem dokładnie <laughs> zaklimatyzowana, to łapią mnie co chwilę różne infekcje, ale jest coraz lepiej, coraz lepiej, a szczególnie jest dobrze, gdy mam szansę połączyć się z którąś z naszych klientek lub klientów z The Richardson Talk. Tym razem Katarzyna Mathis. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam Cię, Kasiu. Wiesz co, no jesteś wewnątrz, ale jesteś w Niemczech, prawda? Dobrze mówię.
Dobrze, do...
Więc różnica czasów jest na tyle duża, że chociaż tutaj za mną jeszcze nawet nie ma południa, to Ciebie witam już wieczorową porą.
No prawie, prawie, tak, a tutaj jest tak, że wiesz, kawałek dalej jest Jezioro Bodeńskie, trzy kroki od domu, jak ja to nazywam, tak, a za jeziorem ośnieżone Alpy.
<laughs> O rany, to musisz mieć naprawdę cudnie, ale zobacz, że za mną w Medellin też poważne góry, to jest takie dziwne miasto położone między górami, prawie <clears throat> albo może nawet bardziej niż Rzym, otoczone pagórkami i całkiem wysokimi szczytami, więc myślę, że tutaj się z Tobą mogę solidaryzować, że podobnie tam wokoło Jeziora Bodeńskiego się dzieje, a Alpy, tak jak powiedziałaś, nieopodal. Kasiu, ja bym chciała dzisiaj porozmawiać, ten świat się zrobił już taki mały. Jaką masz prognozę numerologiczną, bo musimy zawsze przypominać, że jesteś w tej chwili na pełen etat numerolożką, pracującą również online na całym świecie.
Tak.
Jakie masz prognozy na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla nas globalnie?
Mhm. Takich em, prognozy. No będzie się działo, no może powiem tak, będzie się działo, ponieważ em, mamy rok numerologiczny kolektywny dla nas wszystkich, bo każdy ma jeszcze oczywiście lata osobiste, więc mamy rok numerologiczny kolektywny dwa tysiące dwudziesty piąty, więc jest to dziewiątka. E, dziewiątka jest na dokańczanie, dopinanie, do, e, po prostu żegnanie tego, co nam się nie podoba i to dotyczyć będzie nas wszystkich. Do tego jeszcze na końcówce jest piątka, czyli ostatnia cyfra, ja zawsze też sobie na to patrzę, jest piątka, więc będą zmiany. Piątka jest odpowiedzialna za energię i za zmiany, więc to jest tak, tak, taki pierwszy zrzut tego w ogóle dwa tysiące dwudziesty piąty. A dlatego, a dlaczego będzie ciekawy? Dla każdego z nas, dla każdego człowieka z osobna. My wchodzimy w tak zwaną tendencję naszej własnej energii. Co to znaczy? Ja jestem jedynka, wchodzę w jedynkę, w moją tą główną tendencję, tak? Jesteś trójką, wchodzisz w trójkę, jesteś piątką, wchodzisz w piątkę. Więc tak jakby jedna energia nakłada nam się na drugą energię, to jest tak jak wiesz, Kolim-, Kolumbijczyk przeżyje, słuchaj, na Alasce, ale najlepiej się będzie czuł jednak przy tych plus trzydziestu stopniach, tak?
Jasne.
Także tutaj chodzi o to, że będziemy w tym takim fajnym uwarunkowaniu.
I tak, jak ja to nazywam, to co przynieśliśmy w tej naszej walizeczce na tą podróż, na tą planetę, czyli na to nasze życie, to będzie nam teraz właśnie ta walizka będzie nam otworzona, tak? Ona się otworzy i będziemy sobie tak przeglądać, nie? A tu jest jeszcze taki potencjał, a tu jest taka możliwość, a może to spróbować, a może to wszystko nam zacznie tutaj troszeczkę więcej wibrować, czyli przy, zgłaszać się, to co przynieśliśmy na tą, na tą, na tą, na to życie, a do tego, proszę?
Mhm. Na tę ziemię. Na ziemię, tak, rozumiem, co mówisz. Zresztą ciekawe to jest, bo jeżeli dobrze cię rozumiem, Kasiu, to trochę mówisz o tym, że musimy stanąć w prawdzie wobec samych siebie, tak? Zobaczyć, kim jesteśmy, do czego dążymy, jakie powinniśmy mieć priorytety. To jest proces, który, wyobrażam sobie, potrafi być bardzo bolesny. Tym boleśniejszy, im więcej mamy nabudowanych półprawd, czyli fałszów w naszym życiu, albo robimy coś, czego robić nie powinniśmy. Jesteśmy w miejscu, które nie jest nasze.
Dokładnie. Czyli tak jak będą, wiesz, nam prezentowane te wszystkie nasze możliwości, talenty, potencjały i tak dalej, to tak samo nam się tutaj bardziej zaprezentują nasze lekcje, nasze wyzwania, nasze, e, tak, tutaj coś żeśmy odsuwali, nie chcieliśmy się na to popatrzeć, więc nam tutaj zacznie pukać do drzwi, więc to będą takie, no, no taki ciekawy rok, my już to mamy tak, co dziewięć lat mamy takich właśnie konkretniejszy, jeśli o to chodzi. A do tego jeszcze dochodzi bardzo, bardzo ciekawa rzecz, jest w numerologii taka, takie określenie, które się nazywa klucz wcielenia, czyli to jest, to jest nasze pierwszy, pierwszy nasz warunek, czyli to, no tam nie będę tu się zagłębiać w mapę numerologiczną, to jest po prostu energia, którą przynosimy z poprzedniego wcielenia, tak?
Mhm. Mhm.
Al, tak bezpośrednio.
Mhm.
I ona nam się uruchomi w tym roku, w nasze, każdemu w jego urodziny w dwa tysiące dwudziestym piątym, tak? Czyli tak jak, jak ja, tak, także jak ja to nazywam, tutaj stanie to wcielenie, czyli ta moja walizeczka i to wszystko, co tu przyniosłam, a przyjdzie taki moment i zamelduje się to poprzednie wcielenie i one sobie tak popatrzą w oczy, tak?
O rany. No. Mhm. Mhm.
I, i, i co my z tym teraz zrobimy?
<laughs>
Więc będzie, no po prostu ja, ja już od października mówiłam, jak, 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 z jaką stra-, z jaką niecierpliwością ja czekam po prostu na ten rok. Będę sobie obserwować, będę sobie patrzeć.
Mhm.
To, co ja nam życzę wszystkim, to jest właśnie tego, tej takiej uważności w tym roku, tak? Żebyśmy zobaczyli to wszystko i mieli odwagę na to, żeby to wykorzystać w odpowiedni sposób, bo nawet jak lekcje są niewygodne, to jak my się z tym zmierzymy, jak my to po prostu odhaczymy, to już później nie będzie nam to sprawiało takiego, takiego problemu, tak?
Mhm. Takiego bólu, prawda?
Dokładnie.
No powiem Ci, że przypomina mi się to chińskie przekleństwo, ta groźba, obyś żył w ciekawych czasach. Myślę, że rezultaty tego, o czym mówisz, co się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku numerologicznie, mogą być dla ludzi bardzo bolesne i bardzo przykre. I ta potrzeba konfrontacji z prawdą o sobie może być no, najtrudniejszym doświadczeniem naszego życia. Może warto, żeby rzeczywiście o tym pamiętać. Ja chcę, jeżeli pozwolisz, w ramach inspiracji pokazać Ci teraz krótkie takie wypowiedzi Kolumbijczyków na temat właśnie tego, co jest dla nich najważniejsze, co się tak naprawdę w życiu liczy.
Mhm.
Co jest dla mnie w życiu najważniejsze?
Que es lo más importante para mí en la vida, ser feliz.
To, co jest dla mnie najważniejsze w życiu, to być szczęśliwym.
La música.
Muzyka.
Para mí lo más importante en la vida es poder trabajar fuertemente a la parte humana, a la parte humana para así ser cada día mejores personas y poder estar tranquilamente al servicio de todos y de todo.
Dla mnie najważniejsze w życiu to pracować z zaangażowaniem dla ludzi. Dla ludzi tak, aby stawali się lepsi każdego dnia i móc spokojnie służyć wszystkim i wszystkiemu.
Lo más importante en la vida, yo digo que es hacer lo que a uno le hace feliz.
Najważniejsze w życiu według mnie to robić to, co nas uszczęśliwia i to, co czujemy, że nas uszczęśliwia.
Sienta que lo haga feliz.
Pues para eso vivimos, ¿no?
Po to żyjemy, prawda?
Para estar todos los días tranquilos, alegres.
Aby żyć codziennie spokojnie i wesoło. Każdy czasem musi coś poświęcić i możliwe, że wtedy nie jest tak szczęśliwy, ale to dlatego, że szuka czegoś.
Eh, uno a veces haciendo sacrificios, puede que esos días no sea tan feliz, pero sí es en búsqueda de algo.
Es lo que me ha salvado de muchas cosas.
To mnie uchroniło od wielu nieszczęść.
Fajni ludzie, Kolumbijczycy, nie boją się mówić o ważnych rzeczach, prawda?
O. Piękne to było, aż się po prostu wzruszyłam, tak. O właśnie w życiu chodzi, tak.
Wzruszyłaś się.
I o to chodzi, żeby po prostu, jak ja to nazywam, a na koniec, żeby móc siebie samego, tak, poklepać po ramieniu, po prostu fajne było, fajna robota była, było po prostu rewelacyjnie.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tak też mi przyszło do głowy, że te wypowiedzi to nie były wypowiedzi jakichś bardzo bogatych osób, rozumiesz, z elity społecznej, to byli zwykli ludzie na ulicy, widziałaś tego artystę, który tam z szarfami pracował, no, bardzo różne postacie, studenci na uniwersytecie um, nie mają e, problemu z poczuciem własnej wartości. Takie, takie mam ogólne wrażenie tutaj w Kolumbii, że nawet jeżeli my z zewnątrz widzimy kobietę, która jest w naszym odczuciu nieatrakcyjna, mężczyznę, który wygląda na bardzo biednego, E, to jeszcze nie świadczy o tym, że ten człowiek ma jakiś ze sobą problem, wręcz przeciwnie.
Mhm. Mhm.
Bardzo często to są ludzie, którzy wiedzą dokładnie, w jakim miejscu w życiu są, tam, gdzie chcą być, tam, gdzie ich życie postawiło i mają taką ogromną akceptację tego, co im życie niesie. Czy ty swoich klientów numerologicznych namawiasz do tego rodzaju akceptacji, czy raczej im mówisz, nie, musisz walczyć o to, żeby znaleźć się w życiu tam, gdzie powinieneś, gdzie chcesz, gdzie twoja ambicja cię prowadzi?
No bardziej jestem po tej drugiej stronie, czyli <laughs> tak, ten przykład numer dwa.
Mhm.
E, tak, bo jeżeli jesteśmy, no co to jest akceptacja? Do, akceptacja jest okej, tak, ale po prostu, y, takie machnięcie ręką na, na coś, to już kurczę nie tak, to już, to już jest coś, coś nie tak, tak?
Mhm. Mhm.
I jeżeli jest tylko możliwość, jeżeli jest, są tylko jakieś, jakieś drogi dojścia do tego, ja m-, bardzo, bardzo, bardzo pracuję w kierunku tym, żeby właśnie dojść na to miejsce, żeby móc sobie powiedzieć, dobra, jestem tu, gdzie chcę być, robię to, co chcę robić, bo ja sama identyfikuję się poprzez, poprzez mój zawód i dobrze wiem, ja robiłam zawód, który mi nie sprawiał przyjemności i ja robiłam, ja robię zawód w tej chwili, który mnie uszczęśliwia na maksa.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu, ja, to jest po prostu pasja mojego życia, miłość mojego życia i ja dobrze wiem, jaki to ma wpływ później na pozostałe obszary życia i na wszystko, co się wokół nas dzieje.
Mhm.
Więc całą moją pracę tak samo uczę studentów w moich akademiach, żeby, słuchajcie, idźmy w tym kierunku, żeby jak najwięcej ludzi właśnie ponastawiać im te drogowskazy. Czy oni z tego skorzystają, czy nie, to już jest nie nasza, nie nasza, nie, nie mogę, nie mogę w to ingerować, tak?
Mhm.
Ale przynajmniej zaprezentować, co jest możliwe, tak?
Mhm. Czyli akceptacja tak, bierność nie.
Dokładnie.
Jeżeli, e, urodziliśmy się w miejscu, które nas, nam przeszkadza, które nas rani, albo w rodzinie, albo w sytuacji społecznej, która nie jest dla nas pozytywna, dobra, to możemy to zmienić, tak? Możemy się z tego wyrwać, możemy całkowicie radykalnie zmienić nasze życie. Mamy taką moc?
Dokładnie. Dokładnie. I mamy na to, słuchaj, masę przykładów w dzisiejszych czasach i dostępu do takich przykładów, tak?
Mhm.
Ja ludziom też tam, tam haczy, rozmawiałyśmy przed chwilą na temat poczucia własnej wartości. Owszem, są numerologiczne na przykład takie tendencje, e, ludzie są tak zbudowani, gdzie troszeczkę więcej roboty mają w tym kierunku. Innym jest łatwiej, a im jest troszeczkę trudniej i tak dalej, co nie znaczy, że tego nie trzeba przeskoczyć, nie? Bo jak to dostałam jako lekcję, gdybym nie miała tego jako lekcję, i bym to umiała, to bym, to bym po prostu nie miała <laughs> tego jako lekcji, no kropka, tak? To jest po prostu dla mnie logiczne, tak? Bo to masz lekcję, bo masz z tym lekką trudność, dlatego jest to dla ciebie lekcja, tak?
Mhm.
Ale to poczucie własnej wartości to jest to takie, to takie docenienie siebie, dla mnie to jest docenianie siebie po prostu tak na co dzień, tak, za wszystko, za to i tak dalej, i tak dalej, więc to prowadzi również do tego, aha, dobra, jak z tym daję radę, to i dam radę z różnymi innymi rzeczami. Słuchaj, no kurczę, gdzie żeśmy się urodziły, tam ty jesteś młodsza ode mnie, nie wiem tam o ile, ale jesteś, tak?
Parę lat.
<laughs> Tak, więc popatrz, popatrz na to, wiesz, jak ja sięgam po prostu tam do tych lat, nie wiem co, siedemdziesiątych, słuchaj, czy tam osiemdziesiątych, tak, i, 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 i w porównaniu do tego, gdzie człowiek dzisiaj jest, co zrobił, za czym poszedł, czego dokonał i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I mamy masę, masę na dzisiejsze czasy, mamy masę przykładów, e, e, ludzi, którzy wyszli, słuchaj, jeszcze z gorszych, z gorszych sytuacji, z gorszych.
Tarapatów.
Tak.
Ja w ogóle uważam, że wiesz, to nasze pokolenie jest wyjątkowe, bo zobacz, urodziłyśmy się jeszcze w P R L-u i, i te pierwsze kroki życiowe stawiałyśmy jeszcze w komunizmie, co tu dużo mówić, i nagle przeżyłyśmy właściwie rewolucję, zarówno taką wewnętrzną w naszym kraju, e, transformację demokratyczną, jak i e, na całym świecie.
Tak. Mm. Mhm.
Poszliśmy zupełnie w inną stronę i technologicznie, i cywilizacyjnie, i przeżyliśmy COVID, i parę wojen po drodze, i stan wojenny w Polsce, który niestety bardzo dobrze pamiętam.
Tak.
Więc tak jak mówisz, no my jesteśmy takim pokoleniem transformującym świat, ale też przeżywającym te transformacje na własnej skórze i najlepszym dowodem na to, że jeżeli nie jesteś zadowolona z tego, kim jesteś, gdzie jesteś, uważasz, że tak naprawdę powinnaś być zupełnie gdzie indziej, to po prostu sięgnij po numerologię, po samopoznanie jakiekolwiek i rusz, zrób to.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ja też zawsze mówię, słuchaj, to nie są, to są właściwie rzeczy, które grają na moją, na moją korzyść, to co się zadziało, gdzie wyrośliśmy, skąd wyszliśmy i tak dalej, i tak dalej. Bo ja już miałam masę sytuacji w życiu, gdzie sobie mówiłam, kurczę, no jak przecież tamto wtedy przeżyłam i przeżyłam takie coś i przeżyłam, e, e, kurczę, puste półki w sklepie i, i, i nic do kupienia i tak dalej, i tak dalej. I człowiek dał sobie radę w tym wszystkim i przeżył to, no to po prostu cała reszta to jest, to jest, no nie, no tak, nie ma tutaj takiej, nie wiem co, strasznych rzeczy, które, które, e, które nie dałoby się jednak tak ogarnąć w ten sam sposób.
Kasiu, to ja w takim razie tego Ci życzę, tej otwartości, dziękując za życzenia ciekawego <laughs> dwa tysiące dwudziestego piątego roku, roku prawdy i roku stanięcia w otwartości i w prawdzie wobec tego, co nas już spotkało i co nas jeszcze czeka w tych wielu wcieleniach, <laughs> które przed nami. Życzę Tobie takiej otwartości, żebyś po prostu nie zamykała się na żadną sytuację, żebyś wszystko traktowała jako lekcję, bo rzeczywiście wydaje się, że, że te nasze wydarzenia, również te niekorzystne, taką lekcją są, prawda?
Dziękuję Ci serdecznie. Tobie również życzę wszystkiego, co tam, wszystkiego tego po kolei, co wymieniłaś. Może tak to.
Ja mam bardzo, bardzo skonkretyzowane <laughs> życzenia na ten rok i mam zamiar wcielić je w życie po prostu. Także dzięki, każdy kawałek dobrej energii się przyda. Kasiu, Katharina Mathis z Niemiec i Monika Richardson w Medellin w Kolumbii. Taka to była rozmowa. Bardzo serdecznie Państwa na nią zapraszamy i życzymy wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy, dziękuję.
Partnerem programu jest Gruzja dla Ciebie kropka p l. Nieruchomości w Gruzji.